Witam w kolejnym filmiku. Muszę tutaj jeszcze przejść, będzie chyba spokojniej. Przychodzę tak naprawdę z dalszym rozważaniem odnośnie gourmand, czyli jaką jeszcze marką można by się było zainteresować, jeżeli chodzi o kwestię gourmand. Trochę tych marek jest. Oczywiście takie marki jak Ganache, jak Maison Tahiti, jak spora część zapachów Profumum Roma, jak spora zapachów, spora część zapachów też takich dosyć w stylu jadalnym z Lusha. Ale też myślę, że gourmand można powskazywać w marce Fugazzi. Włoska marka dostępna w Moon Barze i powiem szczerze, wskazałabym tam w moim odczuciu takie, bym powiedziała, <clears throat> niezobowiązujące i takie przystępne gourmand. Również taki gourmand na zasadzie efektu słodkiej pomarańczy, ale zahaczający o taką jakiś słodki pomarańczowy napój, czy też pomarańczowe... Hmm. Zastanawiam, co takiego jeszcze pomarańczowego, coś mi teraz umknęło. A wiem, pomarańczowa guma Maoam. Samo w sobie to nie musi być złe. Natomiast to jest taki bardziej efekt słodkiej pomarańczy niż taka typowa pomarańczowość owocowa. W sensie jakby to zahacza o taką kwestię właśnie gourmand, jakiś taki właśnie typu łakocie, coś takiego jak efekt powiedzmy wiśniowy Maoam, Cautiba, Fuegia, czy efekt taki też właśnie tego typu owocowości w stylu Cautiby z dodatkiem kawy w Workaholic właśnie z marki Fugazzi, a ten efekt pomarańczowy to z kolei zapach, który ma w nazwie Orange czy Orange. Yy, oprócz tego, chyba źle idę, jest też zapach Sugar Daddy i to jest taki zapach, chyba że poprzekręcałam już testując, ale w stronę takiej wplecionej w słodycz, yy, takiej owocowej jagodowości. I to jest znowu taka jagodowość na zasadzie jakiegoś takiego dosyć słodkiego jagodowego sosu do czegoś, czy właśnie jakichś takich jagodowych napojów. To nie są takie owoce w lesie na przykład, czy też taka pomarańcza rozkrojona. To są takie właśnie bardziej na zasadzie guma pomarańczowa Maoam. Mówię bardziej ta niż Mamba, to jest może trochę bardziej słodka. O, ale się ściemniło.
No, teraz to będzie <laughs> chyba bardziej radio perfumowe. Może trochę lepiej. Więc to jest taka pomarańczowość, która tak naprawdę też potrafi mieć swoją taką właśnie urokliwość i taki troszeczkę właśnie niezobowiązujący zapach. W sobie miał dużo, miał przy użyciu, ma w sobie dużo radości, takiego optymizmu, takiego właśnie pomarańczowego optymizmu. Także myślę, że jak ktoś poszukuje jakichś takich ciekawych, hesperydowych, aromaterapeutycznych